Szanowni Państwo, wznawiamy obrady po przerwie technicznej. Bardzo proszę o zalogowanie się do systemu celem stwierdzenia kworum. Jeszcze dwie osoby. Jedna. Na piętnastu radnych swoją obecność potwierdziło dwunastu. Stwierdzam kworum, Rada może podejmować prawomocne uchwały. Odczytam plan dzisiejszych obrad i poddamy go pod głosowanie. Punkt numer jeden. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum radnych. Punkt numer dwa. Uchwalenie porządku dziennego obrad. Punkt numer trzy. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok. Podpunkt A. Dyskusja. Podpunkt B. Podjęcie uchwały. Punkt numer cztery. Projekt uchwały w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Podpunkt A. Dyskusja. Podpunkt B. Podjęcie uchwały. Punkt numer pięć. Projekt uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Kielcach skargi Prokuratora Okręgowego w Kielcach na uchwałę numer dziesięć łamane przez czterdzieści cztery łamane przez dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Zespołu Interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania oraz udzielenie odpowiedzi na skargę. Podpunkt A. Dyskusja. Podpunkt B. Podjęcie uchwały. Punkt numer sześć. Wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi na zadane pytania. Punkt numer siedem. Zakończenie obrad sesji. Czy wnosi ktoś o zmianę porządku obrad? Nie widzę. To bardzo proszę o głosowanie. Głosowanie zakończone. dwanaście głosów za. Plan obrad został uchwalony. Przechodzimy do punktu numer trzy. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok. Bardzo proszę Panią Skarbnik o zabranie głosu.
Wysoka Rado, w projekcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok e, powstało, ten projekt powstał na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt cztery ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja siedemset trzynaście ze zmianami oraz artykuł dwieście dwanaście ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, Pozycja osiemset sześćdziesiąt dziewięć ze zmianami. Rada Miejska uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym zwiększa się plan dochodów budżetowych o kwotę szesnaście tysięcy sześćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt cztery grosze zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Zwiększa się plan wydatków budżetowych o kwotę szesnaście tysięcy sześćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt cztery grosze zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim wprowadza się zmiany do załącznika numer trzy do uchwały numer dwadzieścia dwa łamane przez sto dwadzieścia trzy łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. W paragrafie trzy wprowadza się zmiany do załącznika numer sześć do uchwały numer dwadzieścia dwa łamane przez sto dwadzieścia trzy łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok zgodnie z załącznikiem numer cztery do niniejszej uchwały. W paragrafie cztery wprowadza się zmiany do załącznika numer siedem do uchwały numer dwadzieścia dwa łamane przez sto dwadzieścia trzy łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok zgodnie z załącznikiem numer pięć do niniejszej uchwały. Paragraf pięć. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Działoszyce. Paragraf sześć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Wysoka Rado, zwiększa się plan dochodów i wydatków budżetowych bieżących o kwotę szesnaście tysięcy sześćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt cztery grosze w dziale osiemset jeden Oświata i wychowanie, rozdział osiemset jeden pięćdziesiąt trzy Zapewnienie uczniom prawa do bezpłatnego dostępu do podręczników, materiałów edukacyjnych lub materiałów ćwiczeniowych w kwocie osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych z przeznaczeniem na zakup tych podręczników i materiałów ćwiczeniowych do szkół. W dziale osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna zwiększa się plan dochodów i wydatków budżetowych o kwotę siedem tysięcy sto trzydzieści jeden złotych czterdzieści dwa grosze w rozdziałach osiemset pięćdziesiąt dwa szesnaście zasiłki stałe w kwocie trzydzieści siedem złotych czterdzieści dwa grosze i plan dotyczy zwrotu zasiłków stałych z lat ubiegłych. W rozdziale osiemset pięćdziesiąt dwa dziewiętnaście Ośrodki pomocy społecznej w kwocie siedem tysięcy dziewięćdziesiąt cztery złote i jest to dotacja otrzymana i przeznaczona na wypłatę dodatków w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie na pracownika socjalnego realizującego pracę socjalną w środowisku w dwa tysiące dwudziestym roku. W dziale osiemset pięćdziesiąt pięć Rodzina, rozdział osiemset pięćdziesiąt pięć zero dwa Świadczenia rodzinne, świadczenia z funduszu alimentacyjnego oraz składki na ubezpieczenia emerytalne i rentowe z ubezpieczenia społecznego w kwocie sześćset trzydzieści osiem złotych dwadzieścia dwa grosze i plan dotyczy zwrotu nienależnie pobranych świadczeń rodzinnych z lat ubiegłych.
Y, Jeszcze nastąpiła zmiana, jeżeli chodzi o załącznik numer trzy w pozycji numer dziewięć. Tutaj y, zmiana dotyczy tylko działu i rozdziału. Y, w tym załączniku budowa przedszkola ze żłobkiem przy ulicy Krasickiego w Działoszycach. Był dział osiemset pięćdziesiąt pięć i rozdział osiemset pięćdziesiąt pięć zero pięć. W tej chwili jest osiemset jeden, osiemset jeden zero cztery. I w załączniku jeszcze jest zmiana numer pięć. Jeżeli chodzi o dotacje na bramy garażowe do O S P Sancygniów, Dzierążnia i Jakubowice. I tu jest zmiana w paragrafach. Z paragrafu sześćset siedemnaście na paragraf sześćset dwadzieścia trzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Odczytam projekt uchwały. Uchwała numer trzydzieści łamane przez sto siedemdziesiąt dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na dwa tysiące dwudziesty rok. Bardzo proszę o głosowanie. Głosowanie zakończone, dwanaście głosów za, uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu numer cztery. Projekt uchwały w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Bardzo proszę Miejską Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej o zabranie głosu.
Zgodnie z zapisami ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja dwieście osiemnaście, do zadań gminy należy w szczególności tworzenie gminnego systemu przeciwdziałania przemocy w rodzinie, w tym tworzenie zespołów interdyscyplinarnych. Na podstawie artykułu dziewięć a ustęp piętnaście wyżej wymienionej ustawy Rada Gminy winna określić w drodze uchwały tryb i sposób powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowe warunki jego funkcjonowania. Rada Miejska w Działoszycach niniejszą uchwałą czyni zadość delegacji ustawowej, uchwalając niezbędne przepisy określające tryb i sposób powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz regulujące szczegółowe warunki jego funkcjonowania. Podjęcie niniejszej uchwały, której treść dostosowano do aktualnego stanu prawnego, skutkuje koniecznością uchylenia dotychczas obowiązującej uchwały nr dziesięć łamane przez czterdzieści cztery łamane na dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do projektu uchwały?
Odczytam projekt. Uchwała numer trzydzieści łamane przez sto siedemdziesiąt trzy łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Bardzo proszę o głosowanie. Trzy osoby. Basia. Kto jeszcze? Piotrek Paterek. I kto jeszcze? I Tomek. Jeszcze raz. Głosowanie zakończone. dwanaście głosów za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu numer pięć. Projekt uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Kielcach skargi prokuratora okręgowego w Kielcach na uchwałę numer dziesięć łamane przez czterdzieści cztery łamane przez dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania oraz udzielenie odpowiedzi na skargę. Bardzo proszę o Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej o zabranie głosu. Nie? Szanowni Państwo, no to tutaj projekt uchwały otrzy-, otrzymaliśmy y, skargę prokuratora okręgowego w Kielcach na uchwałę, która została właśnie podjęta w dwa tysiące jedenastym roku i dotyczyła ona y, punktów, w których y, uchwała Rady Miejskiej wchodziła w kompetencje ustawodawcy. W związku z tym zostało właśnie złożone zażalenie przez prokuratora, no i uchwała została uchylona, a dziś podjęliśmy przed chwilą nową.
Tak, bo to tam jest, może ja to
Mhm, dobra.
Chodzi krótko o to, że w, w uchwale z dwa tysiące jedenastego niepotrzebnie Rada Miejska, tak prostymi słowami, yy, podała katalog instytucji, które będą yy, tworzyły zespół interdyscyplinarny. Po prostu to już było zawarte w ustawie o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. I to jest tyle i tylko tyle. To była ta zmiana. Także to wszystkie, wszystkie instytucje, sześć, które były powołane, które były skatalogowane w, w ustawie o, o przeciwdziałaniu przemocy, one już były w ustawie i Rada Miejska po prostu już niepotrzebnie te instytucje.
Powielała te instytucje.
To, to tylko o to chodzi.
Dobra.
Miejsko Działoszyce
Bo to w wielu gminach w kraju także to, to był tylko taki.
Dobra, dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Nie ma. Odczytam projekt uchwały. Uchwała numer trzydzieści łamane przez sto siedemdziesiąt cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Kielcach skargi Prokuratora Okręgowego w Kielcach na uchwałę numer dziesięć łamane przez czterdzieści cztery łamane przez dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania oraz udzielenie odpowiedzi na skargę. Bardzo proszę o głosowanie. Głosowanie zakończone, dwanaście głosów za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu numer sześć. Wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi na zadane pytania. Jeżeli są pytania, to bardzo proszę. Proszę, panie Romku.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, to mam taki akurat wniosek z izb rolniczych. Jest akurat to tarcza ta antykryzysowa i tego i wniósłbym takie, żeby po prostu nie to, że umorzyć podatek czy coś takiego, ale obniżyć po prostu trzecią ratę, dajmy na to o dziesięć złotych czy coś takiego. Bo naprawdę yy, bydło spadło złoty sześćdziesiąt, świnia jest na dzień dzisiejszy trzy dziewięćdziesiąt, zboże poszło o dziesięć złotych w dół, mleko to samo, tam parę groszy, poniżej złotówki jest ta cena realna na dzień dzisiejszy.
No, dziękuję bardzo.
I prosiłbym o to naprawdę.
No, nie ma dzisiaj z nami pana burmistrza, ale będziemy rozważać tak jakąś for-, formę pomocy.
Dziś, wczoraj było takie akurat spotkanie izb rolniczych tam na wschodnim terenie i tego, także jest taka propozycja.
No dobrze, no dobra, dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno.
Mhm, no to proszę bardzo.
Yy, Wysoka Rado, droga wojewódzka w miejscowości yy, na przejeździe do, do Młyna do Irzykowic, Ksawerowa. Woda wypływa z źródła będącego tam pod górką już około miesiąca. Około miesiąca.
Mhm.
Nikt się tym nie interesuje. Mimo zgłoszeń mieszkańców i wszystkich tego, nie wiem jak to będzie. Tą drogą się w stronę Ksawerowa nie da dojechać, bo całą drogą płynie woda, bo to źródło ruszyło.
Mhm.
Były lata suche, które po prostu tam odpływało kałuże. Naprawdę, żeby się ktoś tym zainteresował.
Będzie zgłoszony do zarządu.
Panie Tadku, bez dyskusji, bo pan to wszystko zostawił, jak się, za przeproszeniem, inaczej nazywał.
Ale dobrze.
Czy są jeszcze pytania? Proszę Pani Ewo.
Ja to bym chciała tak podziękować, w szczególności pani burmistrz, że nareszcie mamy tą koparkę, drugi dzień pracuje intensywnie. No i proszę jeszcze pana Tadeusza, pana sekretarza, w sprawie tego mostu, bo chcę powiedzieć, że żniwa wczoraj w Jakubowicach już się rozpoczęły. Proszę państwa, most jest nieprzejezdny, to jest droga gminna i tam nie ma mowy, żeby kombajn przejechał. I jeszcze y, podziękowania dla kolegi radnego, że przyjechał i wysiekł tam te gałęzie. Bardzo dziękuję. I pr- sprawa pilna. Bardzo proszę o ten most. Jak najszybciej podjąć jakąś decyzję. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę.
Jeszcze jedno pytanko. Ja też właśnie w związku z tym wykaszeniem tych poboczy. Naprawdę drogi zarosły, nawet na asfalcie rośnie trawa. Samochody się nie mogą minąć, lusterka rozbijają, jedno drugiego wyzywał. No jeszcze, jeszcze takiego roku nie było.
No ale to...
Nie, ja nie wyjadę po prostu, żebym wyjechał swoim sprzętem, bo szkoda dzisiaj, bo gałęzi po, po drogach naprawdę narzucane, rotacyjną przejechać, żeby swój sprzęt.
Kosi... No ale to je, je...
To zostawiam, wreszcie ktoś przyjdzie do gminy i odszkodowanie.
No tak, bo to koszone, tylko trzeba zgłosić
Na bieżąco są koszone, wie pan, to oczywiście wykasza.
Yy,
konkretne, konkretne
Już kilka
panie burmistrzu,
drogi.
miejscowości jest rozrośniętych.
jest jedno pytanie. Przewody, gdzie mają pola, wykosiły już miesiąc temu.
Mhm.
Na naszym terenie. A my na swoim terenie wykosiliśmy do tej pory nic.
No jak nie wykosiliśmy? Jak kosimy sukcesywnie, no przed chwilą pani Ewa powiedziała, że wykosili, tak?
Yy, tak, ale mówię, że nie wykoszono do tej pory jest nic.
No, wszyscy wykoszone, no to...
Ale to u pana, na pana terenie jeszcze nie.
No, a zgłosił pan to gdziekolwiek, albo, no bo to, no, na jakiej podstawie?
A nikt w trawę nie wiedzie z żadnym sprzętem, bo nie wiadomo, co w trawie piszczy, jak się to mówi.
Czy zgłoszone były te drogi, co pan teraz wspomina, że gdzieś tam się lusterkami ludzie zderzają? Zgłaszane to były te drogi do wykoszenia? Bo ja pierwsze słyszę od pana, że gdzieś tam mieliśmy jechać i kosić krzaki.
To nie wiadomo, gdzie są Jerzykowice drogi gminne? To, to jeszcze trzeba gminie powiedzieć, gdzie jest droga gminna?
No ale nie wszystkie drogi są zarośnięte do wykoszenia, tak?
<clears throat>
No to jeżeli tak, proszę przyjść, zgłosić i zapiszemy.
Panie Przewodniczący, ludzie już sobie puszczą to w internet, to będą, będziemy widzieli my wszyscy.
Panie Romku, no tak jak mówię, no, no proszę też zrozumieć, że no nie wszystkie drogi gminne są zarośnięte i wymagają koszenia co, co sezon, tak? Są drogi, które były odkoszone i dwa trzy lata będzie spokoju, tak? Także no, no proszę o współpracę, no to jeżeli pan wie o takiej drodze, a pan nie przekazuje dalej, no to...
To ja, ja panie Przewodniczący powiem prosto. Do kilka lat przejechałem, zanim dojechałem wykosić, to całą wieś przejechałem po jednej stronie, w tę stronę, w drugą stronę, wykosiłem. Ale to nie jest to. Bo nie będę tym swojego sprzętu, bo po prostu na poboczach jest wszystkiego, gałęzi i innych rzeczy.
No ale jest, jest maszyna, jest maszyna zakupiona i... Jest maszyna zakupiona do tego celu i, i będzie to zrobione przecież, no po to jest ta maszyna kupiona, tak?
Zapisujemy, będzie zrobione.
To bardzo bym prosił, żeby przed żniwami wykoszono.
No to, no to zapiszemy, które, o którą, które drogi chodzi i...
Szanowni Państwo, czy są jeszcze pytania?
Jeszcze nie.
Proszę, Piotrek.
Może do pana Tadeusza. Czy wiadomo coś o tych środkach z funduszu na te drogi y, powodziowe? Czy już się coś ruszyło, czy jeszcze?
Do tej, do tej pory nie było podziału środków i póki co nie ma żadnej odpowiedzi co do y, przydziału tych środków z funduszu likwidacji szkód powodziowych. Także póki co no, nie wiadomo. Trzeba jeszcze czekać i był podział środków na, z Funduszu Dróg Samorządowych, natomiast z tych powodziówek tak zwanych no jeszcze nie było.
Mokro było, nie?
A czy będzie, no to trudno gwarantować, bo to jest w gestii rządu i wojewody.
Chodzić wczoraj. Szanowni Państwo, skoro nie ma już więcej pytań, plan obrad na dzień dzisiejszy został wyczerpany. Dziękuję Państwu bardzo za obecność. Zamykam obrady Rady Miejskiej w dniu szesnastego lipca.